Nie widzę nikogo. Kurde, lock, lockpicka nie wziąłem.
No ja też nie. Uwaga, biurowce. O kurde.
Zamknięte.
Słyszysz to?
<laughs> Słyszę. Po drabince wchodzisz?
Tak.
Pozamykane.
A tu otwarte.
Gościu na kopcu! Pierwszym. Ale spokojnie, on będzie podchodzić do ciała na kopcu. Drugim. Niech się zatrzyma.
A pierwszy przy nas, czy... A, widzę.
Pierwszy przy nas. On się czai na tamte ciała, co są na drugim kopcu. Strzelamy? O kurwa, jak go zwinęło.
No, na raz.
<laughs> Miał R P K.
Jest na drugim kopcu gościu. A nie, to zombie.
Giliego widzę! Kurwa, przeżył.
Gdzie?
Koło elektrycznej tej. Ta z czerwonym, z czerwonymi drzwiami budka.
Ale która?
Zaraz to jest za biurowcami tymi dwoma. Tam przy, od strony hal. Takie czerwone drzwi ona ma. Elektryk na to mówimy teraz. Kurde, że dostał i przeżył? Celowo strzeliłem.
Poszedłbym tamte drugie ciała jeszcze patrzeć, ale się trochę cykam. Co myślisz?
O, on się, o, o, on się cały czas patrzył na te ciała właśnie.
Czy nie iść?
No lepiej jakbyś poszedł tam, do niego. <laughs> Go zabił pierw.
Ale ja go nie, nie wiem, gdzie on jest.
Dałem ci znacznik. Tutaj był, leżał. A teraz gdzieś się schował, nie wiem gdzie jest.
On miał jakąś snajperę? No. Chcę się odłożyć, wiesz?
Nie wiem, kurwa, zniknął gdzieś. Jeszcze w giri był.
Biegnie na baraki gość.
Bambik.
Ale biegnie.
O kurwa.
Pierwszy kopiec. Od strony wejścia kopiec duży.
Widzę, teraz
Gdzie on jest?
zniknął. Jest przy wejściu, patrzy się tak do mnie.
Które w wejściu? Dobra, leży, widzę.
Leży.
O kurde.
Bad soap.
Uważaj Bambik, ale chyba go ściągnął.
Chłopie, nie wiesz co mam. Right look pick. Mamy dużo.
M K jeszcze została. E, e, Sokoma chcesz z powrotem?
Co to jest?
No ten, co miałeś na początku broń.
Kurde, czekaj, bo ja mam za dużo broni. Bo ja mam jeszcze deserta.
Nie, to... No to już jesteśmy spokojni, tylko Sokoma weź.
Dobra, spierdalamy stąd. Nie? Nie tu, tu.
Żeby nas ten gili nie ściągnął tu teraz.
Gili leży, nie żyje.
Ale ten, co wtedy strzelałem do niego i nie zabiłem.
To był ten.
Nie, tamten był jasny, ten był ciemny.
Może nie. Znowu trzeba na A T C biegać. Dobiegniemy? Tak?
Chyba da, bo zamykane wszystkie baraki.
A znowu lockpicka zapomniałem. Tak, wychyla się.
Poczekaj chwilę.
Dobra, nie musi. Możesz iść go zlutować.
Zabiłeś go?
Oczywiście. Kurwa. To, by, to był mój chyba najlepszy strzał, jaki w życiu miałem. Bo leciutka tylko wnęka, milimetr był normalnie. Dlatego mnie tak dziabnął, że go nie widziałem wtedy. Snet.
Kurde, on miał bardzo dużo fajnych rzeczy.
A ty nie masz plecaka.
No, no właśnie.
Przyjść do ciebie?
Czekaj. Na razie. Tamten się zamknął.
Mhm.
Biegnie. Tu. Tym jest. Pierwszym. Kurde. Ode mnie dostał.
Mhm. A ty, jaką ty masz broń?
No to T X piętnaście.
To ona ma taki dźwięk?
Tak. Tłumikiem tak.
Fajny. Był przy płotku w krzaczku.
Czerwonym?
Też. Znaczy po prawej stronie tam, le przy lesie prawie tak.
E, biurowiec. Ten od, pierwszy od nas. Bieg.
W środku?
Tak, w środku idzie.
Bo tam ci się tamten zamknął, to wybiegł.
O kurwa, nie żyje. Po prawej biurowiec. Tak krótko.
To czekaj.
Take this, take this.
Masz?
Ta.
Ja nie wiem, gdzie oni są.
Może drugie piętro drabinką weszli.
Okay, okay, okay.
Tam, może tak być.
Um,
Albo i nie. Tak, rozwalają. Na dole, na dole rozwalają. Od przodu.
To po drabince.
Jeden posz- poszedł na zewnątrz. Patrzę okno.
Do you have knife or something?
Yeah, oh shit. Yeah, where
Chory jest.
Can you give it?
Granat jakiś otworzy.
Uważaj.
is it? Did you? Okay, okay. You got
Jeden się plastruje. Rozwalają.
Uciekaj!
bandage. Nade, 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 nade.
He's on the stairway.
Give me two.
We, oni otworzyli te drzwi?
Nie wiem.
Będę patrzył. Wiesz, co by teraz było najlepsze?
Co?
Desant.
<laughs> Też tak pomyślałem o tym, że zjechać drabinką. Ktoś tam mocno oberwał od nich.
No to ja gościa postrzeliłem. Przybiegł kolejny do nich. Dużo ich już jest.
He's on the stairway.
U.
Czy ty ich tam trzymasz, nie?
T. Ty zamykasz?
Tak.
The he is locking upstairs.
Yeah, we're gonna kill him anyway.
Jeden leży.
Dobra, plecy.
Drugi leży. Jeszcze jeden. Padł chyba ktoś, ale pomóż mi, bo nie mam amunicji w ogóle.
Plecy robię.
Dobiłem.
To ty?
Trzech, trzech zabiłem.
Ty przeładowywałeś, nie?
Tak. Na pewno M dwieście czterdzieści dziewięć musimy wziąć, bo to jest bardzo drogie. W sumie plecak na razie swój też tutaj wywalę. dwadzieścia cztery.
Jak to się wyskakuje?
Na schodki musisz wejść.
Co tu jest? Daniel Defense D D M cztery V pięć, coś takiego. W koszulce.
Nie, nie widzę.
Taktycznej koszuli.
Dobra, tak nie zmieszczę.
Ja też właśnie.